Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Wpadłem na pomysł nowego formatu. Jak Państwo wiecie, czasami zdarza mi się występować w mediach, czasami są to ośmiosekundowe wypowiedzi, czasami dwunastosekundowe, czasami pięciominutowe. Tak się składa, że do każdej z tej wypowiedzi staram się przygotowywać, więc przeglądam różne źródła, materiały, robię coś w rodzaju takiego researchu. Czasem on jest bardzo pogłębiony, więc tych wątków pojawia się dosyć, dosyć dużo. Czasem może mniej, no ale zawsze staram się przygotowywać i sporo później różnego rodzaju refleksji czy przemyśleń pozostaje. No i postanowiłem, że może w ramach tego kanału, skoro go tutaj prowadzimy i skoro on jest taką platformą dialogu, jakby rozmów, być może część z tych refleksji czy tych myśli Państwa zaciekawi i postanowiłem, że będę nagrywał takie krótkie komentarze. No proszę Państwa, tutaj taki krótki komentarz dotyczący kilka refleksji właściwie dotyczących walki z koronawirusem i podbojów kosmicznych prowadzonych przez Chiny oraz tego, jak będzie wyglądać światowa gospodarka w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, właściwie jak wyglądała w dwa tysiące dwudziestym. Ja podsumowanie jeszcze dwa tysiące dwudziestego roku na pewno zrobię, no a tu kilka odpowiedzi na to pytanie. Proszę Państwa, no po pierwsze, czy Chiny są jedynym zwycięzcą koronawirusa, bo obserwujemy, obserwujemy, jak wygląda sytuacja w Europie czy w Stanach Zjednoczonych, no i tak prawdę mówiąc nie wygląda to najlepiej. Nie ma jakiejś wielkiej różnicy między, między, między Polską a Niemcami i krajami Europy Zachodniej. No Polska może wygląda trochę gorzej, ale to jest wciąż jakoś tam w miarę porównywalne. Porównywalnie słaby poziom. Porównywalnie słaby poziom jakby poradzenia sobie z tym zjawiskiem i z pandemią, natomiast w Chinach to wygląda dużo lepiej, bo Chiny, można powiedzieć, że pozbyły się koronawirusa w maju, w czerwcu, po dosyć takich drakońskich regulacjach i po bardzo ostrym, mocnym lockdownie, no ale jednak się go pozbyły. Więc na pewno tym zwycięzcą koronawirusa są, ale nie jedynym, ale nie jedynym, bo oprócz tego na pewno poza Chinami kontynentalnymi trzeba wspomnieć o Tajwanie, trzeba wspomnieć o Korei Południowej, trzeba wspomnieć o Australii i Nowej Zelandii. O sukcesie tych wszystkich krajów zdecydowała na pewno dyscyplina społeczna. Kilka z nich no to też są wyspy, tak jakby Australia, Nowa Zelandia. W Nowej Zelandii na przykład bardzo dużą wagę przywiązywano do bezpieczeństwa biotechnologicznego. Udało się zamknąć granice, udało się wyizolować i dużym nakładem sił, szczególnie no w Australii były to drakońskie lockdowny, no udało się jakoś zapanować nad, nad sytuacją.
Nowe technologie także miały tutaj duży udział, szczególnie w Korei, no i takie nowoczesne, nowoczesne zarządzanie. I te kraje myślę, że odniosły sukces, a więc Chiny nie są tutaj krajem, jedynym krajem sukcesu. Ale na pewno są krajem sukcesu, bo jeśli spojrzymy na suche dane statystyczne dotyczące chińskiego P K B, to początek był fatalny. Pierwszy kwartał minus osiem i cztery dziesiąte P K B, drugi kwartał plus trzy i dwa, trzeci kwartał już cztery i dziewięć, a z tego, co tutaj już coraz bardziej takie euforyczne, oficjalne komunikaty, co znowu jest bardzo charakterystyczne dla Chin, że Chińczycy ogłaszają coś, kiedy są już pewni sukcesu. Z reguły no, mówi się, że będzie to około dwa procent wzrostu P K B na koniec roku, no czyli zakładam, że za ten czwarty kwartał musi być to około osiem procent, aby, aby, aby cały dwa tysiące dwudziesty rok zamknąć z dodatnim bilansem plus dwa procent. To co ja nie lubię tej zabawy w statystyki. Może Państwo wyszukacie tych dokładnych danych, no ale szacuje się, że w Europie to będzie minus, znaczy w niektórych krajach europejskich minus osiem, a w niektórych krajach w ogóle Zachodu, nie wiem, Stan, między Stany i, i, i Europa, no to pewnie gdzieś między minus osiem a minus kilkanaście procent. No to widzimy, że jednak na tym tle, że jednak na tym tle Chiny prezentują się no bardzo, bardzo powiedziałbym przyzwoicie. Druga kwestia, no to jest kwestia, skąd w ogóle, gdzie Chińczycy się znaleźli, skąd w ogóle znaleźli się w kosmosie. No cóż, proszę Państwa, tak się śmiejemy, śmiejemy, no a Chiny są już w kosmosie i tam e, faktycznie ten wyścig, ta rywalizacja mocno przyspieszyła, gra idzie o dużą stawkę. Śmiejemy się w Polsce, że to jakieś megalomańskie projekty, po co lecieć tak daleko, żeby przywieźć półtora kilograma ziemi z kosmosu, ale proszę Państwa, popycha Chiny do tego na pewno ambicja. To jest coś, co stoi, co jest w ogóle motorem tych wszystkich działań, to jest chęć udowodnienia, że potrafimy. Wielka ambicja. Tego już dzisiaj nie mają, myślę, że kraje Europy Zachodniej. Być może, nie wiem, może też nie ma tego Polska, w, natomiast Chiny mają ogromną ambicję. I to jest pierwsza rzecz, o której należy wspomnieć przy eksploracji kosmosu. To zresztą wielu specjalistów z branży potwierdza, że nawet gdzieś tam jeszcze doganiając Stany Zjednoczone, czy dysponując skromniejszymi możliwościami technicznymi, Chiny nadrabiają ambicją. I tu też myślę, że dlatego spodobała się bardzo w Chinach historia Roberta Lewandowskiego, piłkarza odrzuconego, skreślonego przez Legię Warszawa, który zawsze był albo za mały, albo kontuzjowany, albo czegoś mu brakowało. Musiał wyjechać w wielki, wielki świat i zostać najlepszym piłkarzem świata, będąc odrzuconym przez swój macierzysty klub, czy, czy klub, no może nie ze swojego miasta, ale ze swojej aglomeracji, bo pochodzi przecież on z Warszawy, został skreślony przez Legię. I ta historia bardzo się spodobała Chińczykom. Myślę, że to też decyduje o tym, że Robert Lewandowski jest tak popularny w Chinach, reklamuje jakieś tam chińskie produkty czy firmy, bo ta historia kogoś, kto jest skreślony, kto jest słaby, ale tą pracą, treningiem, no, osiąga szczytów w Chinach, bardzo przemawia do wyobraźni. Ale w, może z, zejdźmy na ziemię w tym sensie, że wróćmy do kosmosu. I proszę Państwa, no, względy również praktyczne i pragmatyczne o tym decydują, bo, bo w, w, chodzi przede wszystkim też o informacje. Każdy, kto jest w kosmosie, może umieścić tam swoje satelity, uzyskuje informacje co do tego, co dzieje się na Ziemi. Mamy chiński system nawigacyjny Beidou, czyli Wielka Niedźwiedzica, ale również mamy, mamy amerykański G P S, którego właściwie chyba wszyscy używamy wciąż, ale jest europejski Galileo, jest również rosyjski, indyjski, japoński, chociaż ten japoński chyba jest ograniczony terytorialnie do Azji i Pacyfiku, a szczególnie skupia się na Japonii. Ale więc no, systemy nawigacyjne, możliwość monitorowania tego, co dzieje się na Ziemi, no i eksploracja kosmosu, gdyż nikt tak naprawdę nie wie, co tam będzie można znaleźć. Ktoś, kto osiągnie tam przewagę, no być może przełoży tą przewagę również na Ziemi, no zwłaszcza, że być może w przyszłości to ten konflikt nie będzie przypominał konflikt konwencjonalny, tak jak to było w dwudziestym wieku, gdzie on pociągał za sobą jakieś miliony ofiar. Usiądą informatycy po jednej i po drugiej stronie i będą sobie wyłączać satelity albo się odcinać od informacji. No zobaczymy, jak to będzie, ale jeżeli Chiny tutaj wyjdą, a chcą wyjść do przodu, już mówią, że to jest tylko pewien etap przejściowy w eksploracji Marsa i innych planet Układu Słonecznego, no to, no to pewnie osiągną przewagę i będą, taki jest plan, zakładam, no, kształtować nowe reguły w nowej, w nowej przestrzeni czy na nowym polu rywalizacji. Także nie ma się tutaj z, z czego śmiać, to nie są jakieś megalomańskie wyczyny, tylko czysty pragmatyzm i praktycyzm, powiedziałbym, i czynniki praktyczne o tym decydują. No także decyduje o tym pewien prestiż, tak jest skonstruowany chiński system polityczny, że on się nie opiera na sondażach, wyborach, kadencjach, tylko władza uzyskuje ten prestiż poprzez tego typu projekty, pokazuje, że możemy sięgnąć gwiazd i tu umacnia swoją legitymację, także podziw czy prestiż międzynarodowy, o tym świadczą te nazwy statków kosmicznych, sond, już to jest Chang'e, to jest bogini Księżyca, jest niebiański Tiangong, to jest niebiański pałac, Pytania do niebios, Wielki Marsz, no to są wszystko określenia tego sprzętu kosmicznego chińskiego, który w jakiś tam sposób nawiązuje do, do różnych epok z historii Chin i to również jest pewien element, można by powiedzieć tutaj, prestiżu. Proszę Państwa, no co do tego, że Chiny będą gdzieś tam kontrolować pogodę wpływ do dwa tysiące dwudziestego piątego roku na obszarze równym półtora, pół, półtora, półtorej powierzchni Indii. No to, to myślę, że powinniśmy się oswoić z tymi informacjami z dwóch powodów. Z dwóch powodów. Znaczy, że będzie wiele tego typu informacji, że tam właśnie Chiny a to kontrolują pogodę, a to zawracają bieg rzek, a to robią jeszcze inne rzeczy. Z dwóch powodów. Znaczy, pierwszy powód jest taki, że obecnie ta cywilizacja znajduje się w fazie wielkiego renesansu, można by powiedzieć. To znaczy ona jest na zupełnie innym etapie niż cywilizacja europejska. Sam Xi Jinping ogłosił wielki renesans narodu chińskiego, że to jest powrót do jakby dawnej potęgi, no, ale ja bym bardziej mówił o oświeceniu. To znaczy Chiny są obecnie na etapie takim, na którym Europa była może z dwieście lat temu, może dwieście pięćdziesiąt w osiemnastym w każdym razie i dziewiętnastym wieku, chociaż oświecenie można powiedzieć, że zaczęło się wcześniej, no ale, ale to jest powiedzmy epoka oświecenia, tak? Czyli wiary w to, że rozumowo można opanować rzeczywistość, że metodami rozumowymi można właśnie tą rzeczywistością sterować, można ją opanować. Myślę, że to jest wiara, którą Europejczycy już zatracili. Ja nie wiem, czy dzisiaj to przypadkiem nie mamy do czynienia z epoką jakąś antyrozumu, w Europie przynajmniej. Natomiast w Chinach to mnie zaskakiwało, że tam widziałem portrety właśnie Europejczyków doby oświecenia i oni przeżywają dzisiaj coś podobnego. Stąd, proszę Państwa, powstają te mosty, kilkadziesiąt kilometrów przez ocean, gdzieś tam na południu Chin, czy też z Ningbo do Szanghaju jechałem takim mostem przez ocean. To też polecam Państwu kiedyś, może jak minie pandemia, przejechanie się samochodem, to czujecie się tak, jakbyście płynęli statkiem, bo nie widzicie nic, tylko ocean z jednej i z drugiej strony, jadąc tym mostem. Odkrywanie nowego arktycznego, nowych arktycznych szlaków, czyli że można przepłynąć do Europy na, pół, na północ od Rosji, a nie kanałem Sueskim przez cieśninę Malaka. No, to są wszystko zupełnie nowe rzeczy, które dzisiaj Chińczycy robią, czy starają się robić, bo mają tą wiarę w postęp i w rozum, czego Europejczycy dzisiaj nie mają, bo w Europie jesteśmy troszeczkę na innym etapie. Chcemy ekologii, jakby zwiększania praw poszczególnych grup obywateli, ich tam swobód, przywilejów. Troszeczkę Europejczycy skupieni są na czymś innym i nikt nie będzie w Europie chyba nie wiem, no pracował po szesnaście godzin dziennie, żeby, nie wiem, polecieć w kosmos, prawda, czy tam podbić Marsa. No to nie jest coś, co motywuje dzisiaj Europejczyka i myślę, że to także w Polsce jest dosyć, no jesteśmy częścią Europy i częścią kultury europejskiej, no to ta, ta postawa jest jakby, jakby czymś charakterystycznym również dla, dla współczesnej Polski. I teraz, czy pandemia przyspieszyła i miała wpływ na to, że Chiny osiągają jakąś przewagę? No, dwa razy tak. Nie chcę powiedzieć trzy razy tak, bo to może niektórym by się skojarzyło źle, niektórym może dobrze, ale dwa razy tak, to znaczy i przyspieszyła, i miała wpływ. No jeżeli spojrzymy na te dane makroekonomiczne, no to te chińskie są całkiem przyzwoite na tle Europy i Stanów Zjednoczonych. Co prawda są bardzo duże problemy z wysyłką kontenerów z Chin, bo dzisiaj te, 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 te przesyłki morskie są po prostu piekielnie drogie i, i transport lądowy no, stał się bardzo popularny, bo stał się wręcz tańszy niż ten morski, ale nie, nie, nie jest w stanie, są korki na granicy już kilku tygodni z Kazachstanu i, i Chin, Walaszenką, bo w, no, ten system nie, nie, nie daje rady po prostu przesunąć takiej ilości, takiej ilości towaru, ale dane makroekonomiczne są, są na tle Europy i Stanów całkiem, całkiem niezłe, więc bardzo jestem ciekaw, jak, jak będzie wyglądać dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, kiedy zaczniemy się szczepić. Będą te masowe szczepienia w krajach europejskich, w Stanach, zaczniemy wychodzić powoli z pandemii. Szykuje się rok równie ciekawy jak rok dwa tysiące dwudziesty. Zobaczymy, w jakim stanie wszyscy wyjdą, wyjdą z tej pandemii. No Chiny tutaj uzyskały jakąś przewagę, zobaczymy, czy ona się utrwali. No wiele jeszcze jest, myślę, że ciekawych wątków, ale to tak bardzo pokrótce. Jak Państwo widzicie, wyszedł taki dosyć krótki, piętnastominutowy komentarz. Jeszcze przed świętami postaram się kilka nagrać. Także tym, którzy już nie będą oglądać, to życzę zdrowych, zwłaszcza w czasach pandemii, zdrowych, ale wesołych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. A tych, którzy jeszcze chcą jakiś komentarz przed świętami obejrzeć, to, to zapraszam, postaram się jeszcze coś nagrać. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, do usłyszenia.